Siemanko, to jest mój pierwszy odcinek z serwera EasyCraft. Gramy na minigrze Tobiko, a dzisiaj ze mną jest...
Paletny.
A to jest... był mój tata, który nie ma mózgu, powinien iść do wariatkowa, naprawdę.
Aha, strzela!
No nie, jaja, jaja, jaja! Ogarnij się z tymi jajami, kurde, wypadł mi!
Ja... On ten jest tylko tylu. Gdzie on jest? Czekaj.
Tutaj jest, na tej środkowej warstwie jest.
A tu jest ciężko, bo on to niszczy. Jest ciężko, żeby w dziurę nie wpaść. O, widzę go, widzę.
Ja też tam latam na górze. Jest traf... Nie, to nie ja. Kurna, nie, no żadnych punktów nie zgarnę. Zawsze mi dobrze idzie, a teraz źle.
0 punktów. Jeszcze 2 minuty ponad.
Głupie jest to, że jak wygrywasz jako Tobiko, to nie dostajesz żadnych punktów, bo ja już wygrałem dwa razy. Jako Tobiko, bo jakoś lepiej mi idzie jako Tobiko niż...
A można być tylko...
A, spadłem! Spadłem, spadłem.
A, jak? O, nie.
Pospektatujmy sobie tutaj.
A, strzela. Spadł sam. Pozdro. A co jest na tej niższej warstwie?
Nie wiem. No kolejna warstwa.
Życie tylko. A tej niżej. O, tam spadłem. O, to jest to.
Wiem, widzę właśnie.
O, widzę go. Tylko że nie...
No tak, bo spektatujesz teraz. Da się jakoś stąd wyjść?
Co robi? Jeszcze karetkę u ciebie i u siebie. <laughs>
Jak wyszłeś?
Robi.
Nie, bo nie będziemy tak robić na odcinku.
A spoczko jest to tylko.
O, Tobiko się wychodzi. Ty, oby, Tobiko. Głośnik Tobiko.
Ja dzisiaj gram jeszcze o 8, nagrywam Blisko G.
No nie, no.
O O, jest czwarta wolna.
Nie wbiję. Jest, wbiłem! Jest! A ty wbiłeś?
Ja też biłem.
Czekaj, napiszę, że nagrywam. Chcę być Tobiko.
A tam ludzie
Nagrywam na YouTube. O, siema YouTube.
A spadł nie, ja tam chcę wejść.
Chcę być Tobiko.
A to jest fuksja, czy jest to tylko.
Za 60 sekund się zaczyna. Tobiko! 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 To Tolek. To ok. <laughs> Nie może doskoczyć tu.
<laughs>
F5! Lubię F5, się przydaje. A czemu nie widzę to ci.
Deble coś tam.
30 sekund. Gdzie ty jesteś? Ja ci nie widzę w ogóle, nawet z F5. O, widzę, tam jesteś przy ściance.
Jestem przy tej dziewczynie.
Widzę, widzę, widzę. Tylko nie rób tam tych złych rzeczy. Ty, tam się dzieje trójkącik!
To idzie na YouTube'a.
<laughs>
O, zaczyna się już. Po tej rundzie trzeba będzie szybko kończyć odcinek, żeby nie dobiło 6 minut.
Wiecie?
O, siemano. A nie, to jakiś ziomek Persia. Ja chciałem to przeczytać, ziomek penisa.
O, ty nie ruszasz zbytnio, dostał! Nie trafił go.
O, ode mnie nie.
Aj!
Au, aj, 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 spadłem.
Ale w jajo dostałem, o w dupę.
Jaki?
Ale ja, ojej, ja.
Tobiko! Pff.
To piko. Hono tu. O, widzę go. Strzelam!
Ja nie lubię strzelać. Znaczy, nie lubię, ale jestem słaby.
Ty jesteś, ty jesteś,
Kurde, uciekam już!
Gdzie on jest? O. Chyba bardziej tu się Optifine przydaje. Oho, dostał!
Kto się dał wyeliminować?
A ty na żyć szybko.
Co?
A
Fuck, dziurę spadłem! Tym pięknym akcentem z moją powiedzającą peleryną i moim super skillowym skinem.
trafiłem.
O, kończymy ten odcinek. Siemanko, subskrybujcie, lajkujcie, wywijajcie łapką i tańczcie. Jestem Cheeseburger, a dzisiaj ze mną był?
Kurde, nie mogę dostać.
Był? No i pożegnaj się.
No to siemanko.